Dzisiaj niewiele rzeczy szło po mojej myśli. Biorąc pod uwagę to, że w ogóle bardzo źle spałem, od trzeciej do piątej w ogóle nie mogłem spać, a na YouTubie pojawił mi się filmik mówiący o tym, że jeśli nie śpię między trzecią a piątą, to jestem wartownikiem Boga. Obejrzałem pół i stwierdziłem, <laughs> nie, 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 to nie kupuję tego, dziękuję. Obudziłem się zmięty i wykończony i będąc szczerym, spisałem ten dzień na straty już od rana. Ale powoli wdrażałem się, umyłem zęby, wyszedłem z psem, popracowałem, potem porobiłem parę rzeczy na obejściu, tak zwanym. I zadzwoniłem do taty, czy nie ma jeszcze y, dwie trzy godziny czasu, żeby się powspinać na Obłazowej. Okazało się, że miał, więc pojechaliśmy. Było super, udało mi się zrobić pierwszą siódemkę w skale. Ta wycena była trochę dziwna, ale nie zmienia to faktu, że jestem bardzo zadowolony. Potem wróciłem do domu. Niestety dzisiaj byłem tak przytkany, że od rana stwierdziłem, że a, będę nagrywał, a potem sobie z offa wszystko powiem wieczorem. Już wiem, że to był błąd. Lepiej jest komentować na bieżąco. Wieczorem mam problem z tym, żeby to wszystko ubrać w słowa. Ale te vlogi to jest eksperyment. Dzisiejszy eksperyment wychodzi tak. Nie lubię robić cały czas tego samego, więc chcę się rozwijać. Mógłbym pracować cały czas na, na jednym formacie, ale podoba mi się to, że to zmieniam. Dziś nie wyjdzie, może wyjdzie jutro. I takie jest życie. To pewnie będzie wszystko na dzisiaj, więc widzimy się i słyszymy tym razem jutro. I pozdro!